Jak zrobić sobie tutaj otwór przykładowo, nowe dziury przewiercić. W sześćdziesiątce mamy środek felgi na siedemnaście centymetrów, szpilki mamy na dwadzieścia dwa centymetry. Jak to zrobić? Ja mam już zrobione, już sobie taki przygotowałem kątomierz. Jak widzicie, tutaj fajnie są zatoczone szpilki, gdzie nasz kątomierz wchodzi. I teraz tak, od środka szpilek mam tutaj natrasowane, słabo to widać, coś, coś tutaj może widać, o tutaj kawałek linii. Słabo to rysuję po blasze, albo tutaj w tym miejscu widzicie. I teraz nawiercę sobie w jednym miejscu punkt. Zrobię sobie szablon pod magnesówkę, jak już tu przewiercę otwory na dwadzieścia dwa. Także sobie tutaj wtedy tylko do felgi to przystawię. Wycentruję sobie środek podług otworu. I wtedy będziemy wiercić nasze otwory. Teraz tutaj nawiercę punkt, wam pokażę, jak będę sobie trasował, jak będę sobie trasował nasze kolejne otwory. Później sobie tutaj przewiercę szósteczką, na, na, żeby zaznaczyć i tam odbijemy, na, sprawdzimy na kole, czy nam punkty pasują. Dobra. Pierwszy otwór mam sobie tu lekko nawiercony, drugi już mam zapunktowany. Bierzemy nasz kątomierz. Tak jak w szkole na geometrii, trzeba było się uczyć, kurde. Bardzo przydatna rzecz teraz. No i bierzemy następną szpilkę. Trawżesz tam. No i trasujemy w taki sposób. Punktujemy i tak po kolei. Znaczy mamy drugi punkcik, teraz sobie zawsze sprawdzimy, żeby to wszystko się zgadzało. Jest gitara. No i jedziemy dalej. I tak osiem razy. Jak magnesówką sobie lecę mój szablon z blachy. Z blachy dwa i pół, czy tam trzy milimetry. Jak widzicie, otworki mam poznaczone. Tu jest ten trzpień, fajnie wchodzi. Tam dwa otworki, pyk. No i jedziemy. Ten magnes, jest na magnes przyklejana wiertarka chińska. No i włączamy, jedziemy z koksem. No i wam tu nagram, jak to się elegancko robi.
Już mam prawie wszystkie otwory powiercone, jeszcze ostatni mi został. Wtedy sobie założę na koło, zobaczę, czy pasuje. No i dobra, szablonik gotowy. Sprawdzimy, czy pasuje nam na szpilki. Już miałem ciutkę przesunięte otwory. Tutaj są wiercone na dwadzieścia dwa. No jak widzicie, nie wyszło to za bardzo. Się kurwa przesunęło przez ten pieprzony cyrkiel. Tak to jest, jak się narzędzia w Aldi kupuje albo w Lidlu. Ale nie jest znowu tak tragicznie. Myślałem, że gorzej mi wyszło. Szpilki widzicie tutaj trochę jedna więcej wystaje, druga mniej. Przez to mi ustawienie cyrkla nie wyszło za bardzo. No ale dobra. Ogarnie się. A ważne, żeby nie było centymetr, kurde, różnicy. Bynajmniej tutaj nie ma i tak dużego problemu. Bo tu otwory w sześćdziesiątce są. Tak, szpilki mają dwadzieścia dwa milimetry grubo. O, otwory w sześćdziesiątce mają dwadzieścia siedem. Także ja se tamte delikatnie poprawię. A tutaj najważniejsze, żeby mi się udało środek równo wyciąć. A reszta się sama ustawi. Szablon jest. Dużo się nie przesunęło, jak widzicie tutaj nie grubiej niż milimetr mi się przesunęło, także no tam tragedii nie ma, to jest w granicach tolerancji. Tutaj te mamy raz, dwa, trzy śruby są perfekt wywiercone. No i tutaj te były ciutkę przesunięte, bo to wiadomo, jak się punktuje i tam tym cyrklem się zaznaczało, on jest trochę gibki, kurde, no i się zawsze coś przesunie. No ale dobra, to jest wywiercone. Teraz trzeba to ładnie, trzeba odmierzyć teraz tutaj wielkość tego środka. Tutaj trzeba będzie natrasować ten otwór. No i cyknąć jakieś trzy kawałki pręta czy coś, tak żeby mniej więcej to na środku, na środku tutaj złapać, przystawić i między tymi otworami wywiercimy nowe, a to się ładnie migomatem zaspawa i wyszlifuje później. No tak sobie ustawiamy nasze śruby, żeby był środek. Jest sto pięćdziesiąt dwa wielki, czyli na pół wychodzi siedemdziesiąt sześć. Tak sobie wstawimy trzy śruby, potem wsadzimy szablon do felgi, śrubą sobie przytrzymamy. Później wywiercimy jeden otwór, wstawi się szpilkę, czy byle jaką śrubę skręci się, aby to było ciasno w tym otworze. I będziemy lecieć wtedy kolejno z wszystkim, z całą resztą. Dobra, szablon mamy gotowy, siedzi.
Pokażę tu z tej strony. Jak mówiłem, są trzy śruby, które trzymają tutaj właśnie nasz środek. Tu jest czwarta śruba, którą sobie dokręcimy, żeby nam się szablon nie obrócił i wtedy polecimy wszystkie otwory pomiędzy starymi otworami. Dużej różnicy nie ma w otworach, tam się tutaj można powiedzieć tak na pół otworu wychodziły te, no ale nie będę tak brzydko robił, to już lepiej te wziąć, wyczyścić, zaspawać i będzie ładnie wyglądało jednakowo, a nie jakieś tam kurde doróbki wiercone, nie? I na tyle, biorę się do roboty, bo widzicie, już szerówka się zaczyna robić, już musiałem lampę zapalić. I zaraz będzie ciemno, czyli trzeba działać. Jeszcze będę musiał tutaj właśnie ten środek wyciąć, żeby weszło mi na rant, na, na, na piastę w sześćdziesiątce. I tyle. O, klapę dostałem, miałem wam pokazać. Strasznie pognita, ale chyba coś czuję, że tą maskę całą włóknem, szla-, włóknem szklanym zrobię i tyle. Po prostu wyczyszczę blachę do gołej blachy i na to dam włókno szklane, nie? Zobaczymy, jak się poukłada. Ta zwolnica widzę, że chyba jest inna, bo widzicie, tutaj jest siwa farba. Musiała być dołożona z czegoś, ale fajnie, luzu nie ma. Tutaj też wszystko ciasne, jak nówka. I lecimy z koksem. Czymcie się zrobię koło, założę. To robię jakiś filmik i wrzucę na końcówkę. Na razie, hej. Dobra, no i teraz tutaj widzicie, szablon mam przykręcony, gotowy. Tu jest śruba wkręcona, żeby się nie obróciło. Sprawdzamy sobie środeczek. Jest perfekcyjnie. Lepiej się chyba nie da. No i tyle. Tutaj teraz bierze magnesówę i lecimy z koksem, trzeba wiercić. Wycinać dziurę i zarzucać koła na ciapka. Teraz tak sobie myślicie, po co mu kurwa szablon? Teraz wam pokażę, po co jest szablon. Szablon jest po to, że teraz te, te otwory lecimy na dwadzieścia pięć, żeby tam był luz, żebyśmy nie uszkadzali naszych szpilek przy zdejmowaniu i zakładaniu koła. Jak był ten szablon bardzo ciasno, to po prostu uszkadzał gwinty. I tak samo by było przy ściąganiu, zakładaniu koła, by było bardzo ciężko je założyć, bo musiało być bardzo prosto ustawione w podług szpilek. Teraz tak, żeby sobie ustawić szablon, żeby każdy otwór wywiercić, muszę wsadzić ten na dwadzieścia dwa, ustawić moją wiertarkę w miejscu, gdzie mam wiercić i muszę przekładać wiertło. A teraz już jak będę miał wszystkie wywiercone na dwadzieścia pięć, przy drugim kole sobie tylko przyłożę szablon i lecę. I tutaj jest osiem otworów, tam bym musiał wiercić jeszcze tamte, to by było razem szesnaście. To jednak by było trochę tego trasowania, kombinowania, mierzenia. A tak sobie przykładamy i lecimy. Po prostu jak w produkcji. Jak to się mówi, życie trzeba sobie ułatwiać, nie utrudniać, nie? Dlatego tak sobie to wykombinowałem.
Dobra, potrzebuję dwie ręce. Przewiercę to, będę wiercił drugie koło, to wtedy wam pokażę co i jak. Jak to będzie szło. Dobra, wiertareczka odpoczywa. Jeden laczek wywiercony. Zaraz postawię, zobaczymy z drugiej strony, jak to wygląda. No i bardzo fajnie nam to wyszło. Wszystkie otwory równiutko. Teraz jeszcze tylko jak mam tu środek, to sobie natrasuję całą tą linię obcięcia. Jutro wypalę plazmą, bo już dzisiaj jest ciemno. No i zobaczymy, założymy laczki i będzie gitara. To sobie już jutro zrobię, bo dzisiaj nie zdążę. A jeszcze mam wyjazd. Także dzięki za, za oglądanie. Jak zarzucę koła, to dogram drugi filmik. Zrobimy drugą część. A ten dzisiaj wrzucę, jak się uda. Dobra, tak na szybkiego. Zarzuciłem to jedno koło. Widzicie tu z przodu. Ech, tak na styk wchodzi pięć milimetrów od bieżnika. No ale to nic. A tu u góry widzicie, fajnie wszystko pasuje. No i ciągnik stoi trochę krzywo. <laughs> Będzie rakieta na tych kołach. Jeszcze się tylko piasty podetnie. Najwyżej sobie rozstawię rozstaw na... No tutaj jest w miarę. Najwyżej przestawię na gwieździe jeszcze kawałek, jak się da. Żeby trochę odstawało, żeby tam nie haczyło o słupek. Będzie gitara, zrobi się szersze błotniki. Będzie git. Nie wiem jak wam, ale mnie się podoba.